A więc mamy dwudziestego dziewiątego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego. Z samego rana taką pogodą wita nas, nas ten dzionek. I będzie tak przez cały czas. Z, z tej prognozy wynika, że trochę chmurek będzie, ale temperatury będą trzymały trzydzieści jeden, trzydzieści trzy. A gdy włączycie Radio Win, będą mówili trzydzieści cztery, trzydzieści siedem, trzydzieści osiem. Tam na betonie pod katedrą. A jednocześnie e, pokazuje pogodę e, na cały tydzień, to znaczy do soboty. Chodzi mi o przyszły tydzień. I o dziwo, te temperatury się utrzymają, ale już do soboty, tak jak powiedziałem, bo jak widać na załączonym obrazku, temperatura nagle spadnie. Takie mamy lato, to jest jak co roku. Tylko teraz mamy tą periodę e, tak zwanych upałów. Mówię tak zwanych, bo to się powtarza co roku, proszę Państwa. Co roku przychodzą takie fale, potem przychodzi fala taka trochę e, chłodniejsza. Widać tu, nawet w tej prognozie, że spadnie nagle temperatura do dwudziestu sześciu stopni. Już na początku lipca, a nocą, jak widać, czternaście piętnaście stopni. A więc wszystko jest pod kontrolą natury, to co ciągle powtarzam. Chcę się rozgadywać, to krótkie włączenie pogodowe ma tylko na celu, żeby uspokoić, bo podobno, bo podobno w południowej Francji, częściowo we Włoszech, no w Hiszpanii tak czy inaczej, to, to jest żadna, żadna nowina. Temperatury osiągają czterdzieści czterdzieści jeden stopni. Słuchajcie, tu chciałem tylko zauważyć i powiedzieć, no i co z tego? Ja do Francji <laughs> jeździłem dosyć często już dwadzieścia lat temu. I też były takie okresy, że tam przeżyłem właśnie temperaturę czterdziestostopniową czy czterdzieści jeden stopni. Bardzo dobrze się czułem, bo ja się generalnie dobrze czuję, <laughs> jak jest ciepełko, bo wolę jakieś ciepełko, a szczególnie latem, niż jest e, Zimno. A więc te temperatury nie przyszły nagle i nie wzięły się znikąd. One zawsze istniały. Zresztą ja zamieszczam ciągle, teraz też zamieszczę tak na króciutko, fragmenty z gazet z roku siedemdziesiątego drugiego, tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego, gdzie już na początku czerwca temperatury przekraczały trzydzieści stopni. Wszyscy się wtedy cieszyli, że mamy fantastyczne, ciepłe lato. Nikt nie mówił o gorącu, o upale nie do wytrzymania i że płoniemy, i że koniec świata. Tak samo jest i teraz. Okej, ta moja pogawędka zrobiła się nawet przydługa. Pozdrawiam, życząc dobrego dnia. <laughs> Nie dajcie się ściemniać.